Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, to jest jeszcze filmik z drugiej niedzieli zwykłej, a więc z tygodnia zeszłego. Może pamiętacie przede wszystkim znowu postać Jana Chrzciciela. Tam nam się pokazywała w Ewangelii, na niej się na chwilkę zatrzymam, ponieważ Jan Chrzciciel dwukrotnie w tym krótkim ewangelicznym tekście przypomina, czy mówi słowo: ja go wcześniej nie znałem. Wydaje się, że na początku święty Jan Chrzciciel kłamie. Dlaczego? Dlatego, że doskonale znał Pana Jezusa, był jego kuzynem, a za czasów żydowskich, tamtych Żydów tamtego okresu sprzed 2000 lat, więzy rodzinne były bardzo, bardzo ważne, bo od wieków kultywowane. Więc na pewno się spotykali, jak to chłopacy, prawie że rówieśnicy, kto wyżej skoczy, kto dalej, kto będzie potrafił to czy tamto zrobić lepiej. Więc na pewno się znali. Dlaczego więc Jan Chrzciciel mówi, że ja go wcześniej nie znałem? Bo znał go tylko pod kątem takim ludzkim, powiedzielibyśmy. I tak też trzeba poznać Jezusa. Natomiast dzięki tej obecności Jana na pustyni zaczyna poznawać Jan inną rzeczywistość, do której Bóg go wzywa i w końcu ujawnia się na tej pustyni, przychodzą ludzie i w tym momencie poznaje już nie tylko cielesność Jezusa Chrystusa, swego kuzyna, ale Jego przede wszystkim boskość. Widzi symbol Ducha Świętego, gołębicę, widzi, czy słyszy głos Ojca, to jest Syn mój umiłowany. I ma potwierdzenie, to jest Mesjasz. Idźcie za Nim, na mnie się nie skupiajcie. Moja misja się rozpoczęła, moja misja się zakończy, a Jego będzie trwała wiecznie. Jak w niebie, tak i na ziemi. Kochani, Jan Chrzciciel uczy nas znowu tej pokory, tego też zadawania sobie pytania, czy ja naprawdę znam Jezusa, bo nam się często wydaje, że znamy Jezusa. W tych słowach wydaje się, często jest ukryty diabeł, który podpowiada, tak znasz, tak potrafisz, tak umiesz, albo w drugą stronę, nie umiesz, nie potrafisz. Gdzie jest prawda? Jaka jest moja relacja z Jezusem? Jaka jest moja wiara? Ale już nie w Niego. Ja chcę wierzyć Jemu, coraz bardziej Jemu, iść z tą wiarą ku Niemu. Moi drodzy, niech ta refleksja w tej drugiej niedzieli zwykłej w ciągu roku towarzyszy nam, abyśmy faktycznie pytali się naszą wiarę, coraz bardziej dbali, pielęgnowali ją, ale żeby tak było jak Jan, wyjść na pustynię, trzeba szukać tego odosobnienia do spotkania z Bogiem. Wtedy ta wiara naprawdę będzie stawała się mocna, silna i pewna. Niech Was błogosławi Wszechmogący Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty. Amen.